Witamy w Propsach i Disach po Grand Prix Holandii na torze Zandvoort. Grand Prix Holandii, po którym szczerze mówiąc nie spodziewałem się zbyt wiele, a tu proszę, taka miła niespodzianka, chociaż rozkręcało się powoli, to gdzieś od połowy wyścigu już było nieźle. Z tego co widziałem u was na Twitterze, to wam też się podobało i też byliście rozemocjonowani tym, tymże, tymże, tymiże ścigałkami i tymże ściganiem. Więc nie przedłużając, przejdźmy do propsów. Aldona, twój props.
A więc sugeruję, że te emocje czas przelać na propsy i disy, więc mój props idzie, nie ukrywam, idę po linii małego oporu, nie najmniejszego, ale małego. George Russell. George Russell, który po no, trochę gorszych kwalifikacjach wylądował na drugim miejscu. Drugie miejsce to jest jego najlepszy rezultat w karierze w Formule jeden. Oczywiście był też drugi formalnie w Belgii rok temu w kwalifikacjach, w związku z tym w wyścigu <clears throat> także, ale, no ale umówmy się, to był jego najlepszy wynik w Formule jeden i owszem, oni mówili o tym, Mercedes o tym mówił, że to był ich plan, żeby podzielić tę strategię, że idą, idą po wszystko, idą po zwycięstwo, natomiast ostatecznie to George był tym, który podjął decyzję o zjeździe i o zmianie opon na miękkie, poświęcił pozycję na torze, co na tym torze jest pewnym wyzwaniem generalnie i to była jego decyzja, on zaryzykował i jemu to wydało, więc sama reakcja Lewisa Hamiltona, który no tak fantastycznie mu pogratulował, kiedy wyszedł z samochodu, a wait, nie, he didn't, po prostu przeszedł obok niego, jakby George'a tam nie było, pokazuje, że, że też Lewis, który no w tym momencie zawierzył całkowicie Mercedesowi, jednak miał też coś może i sobie do zarzucenia, bo nie zrobił czegoś, co George Russell zrobił, więc props George Russell.
To ciekawe, że Lewis tak się zachował, prawda?
Mm.
W sensie, że obraza majestatu. No cóż, to, to są takie emocje. Tak to bywa. Muszę powiedzieć, że zabrałeś mi propsa. Dla mnie George zasłużył na propsa jedną rzeczą głównie. Znaczy całym całokształtem, ale jedna ta rzecz, która przeważyła absolutnie, to była ta decyzja, że powiedział, że chce mieć miękkie opony. I wydaje mi się, że tutaj też wielkie no, szacunek dla Mercedesa, że, nie, że to zrobili, tak? Że go zawołali na ten pit stop, że nie uznali, że nie, nie, to lepiej tutaj pilnuj pozycji i chroń pleców Lewisa.
Mhm. Tak.
Gdyby, gdyby tak postąpili, to by przegrali obie pozycje, bo obaj by zostali wyprzedzeni na tych miękkich oponach. I przez Verstappena, i pewnie przez Leclerca, tak więc no tutaj no, zabrać mi propsa dla George'a, więc z radością dam swojego propsa Fernando Alonso, który startował z trzynastego pola po kwalifikacjach, które były pechowe, w których w zasadzie został no, przyblokowany przez Pereza, przez Pereza, który potem jeszcze załatwił kierowców Mercedesa, a ten, a na koniec i tak w wyścigu dojechał do mety na siódmej pozycji, na szóstej, nie, na siódmej pozycji. Dobrze, nie, na szóstej, na szóstej.
Na szóstej.
Tak, co oczywiście było ogromną zasługą jego jazdy, ogromną zasługą właśnie odpowiednich decyzji także strategicznych, i więc, więc po raz kolejny pokazał, że wypuszczając go spod swoich skrzydeł, ze swoich rąk, Alpine popełniło jeden wielki błąd. Oczywiście obok potem zaraz drugiego.
Znaczy wiesz, tak konkretnie to nawet dojechał do mety pozycję niżej, ale Carlos Sainz, dziękujemy, więc... <laughs>
A tak, tak, oczywiście Carlos Sainz to z kolei komedia pomyłek w całym tym wyścigu i jeśli chodzi o Ferrari, i także jeśli chodzi o niego.
Ale disy teraz będą.
Tak więc e, props mój idzie dla Fernando.
E, no dobrze, oczywiście wasze propsy to nie były moje propsy, jak zwykle. E, oczywiście były. E, ale e, mój props dla Maxa Verstappena, myślę, za cały weekend po prostu. E, bo to, co stworzył Holender, e, po pierwsze w kwalifikacjach, e, przede wszystkim zapadnie mi w pamięć to Q jeden, które po prostu pierwszy przejazd, pyk, i nikt nie miał podejścia przez całe Q jeden.
No.
No, zrobiło to na mnie ogromne wrażenie. E, nic dodać, nic ująć, e, na skrzydłach Red Bulla leci, po prostu nie zatrzymuje się e, po tytuł mistrzowski, no i tyle. Po prostu myślę, że no, ciężko byłoby mu go już odebrać, ale on też nie daje szans przypadkowi i losowi. Po prostu ro-, robi to, co do niego należy, jest świetny, świetny, świetny. Kibice holenderscy mieli święto na torze Zandvoort.
Max, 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 super Max, Max.
Super, Max, Max. E, no dobrze, to w takim razie disy. Pani Aldono, disy.
Wiecie co, mam dwóch kandydatów, ale nie chcę drugi weekend z rzędu mówić o Danielu Ricciardo, bo to już niestety zaczyna przypominać całą Oscara za całokształt twórczości. Więc aha, pójdę na łatwiznę. Znowu, niech będzie Carlos Sainz i generalnie to, co się działo wokół niego w Ferrari. Pierwszy pit stop na trzech kołach. Nie wiem, czy ktoś tam jeszcze espresso popijał, czy co, czy po prostu w telefon się zagapił i zapomniał, że trzeba jeszcze, trzeba jeszcze czwartą oponę wystawić. Potem to wypuszczenie, za które został ukarany ostatecznie, tłumacząc, że on tu czegoś nie rozumie, bo on został wypuszczony prawidłowo, tylko potem sam musiał, musiał hamować, żeby ocalić życie człowieka z McLarena i że on pójdzie do F I A porozmawiać, bo on nie rozumie, czyli co, czyli wypuścili go dobrze, tylko jakby już on źle się włączał na, na, na tę linię ścigania, no nie wiem, nie wiem, co on tam myślał. No i przy okazji coś, co uciekł od, od kary oczywiście za wyprzedzanie na żółtej fladze, ale było tam naprawdę bardzo blisko, ale to wszystko to jeszcze pal sześć. Zanim to się wszystko zaczęło, do tego pierwszego pit stopu Carlos Sainz był nigdzie. Charles Leclerc trzymał się jeszcze Maxa Verstappena, a tempo Sainza było naprawdę bardzo słabe, więc zły weekend, znowu zły weekend Ferrari pod tym względem zamieszania, no i zły weekend Carlosa Sainza osobiście także.
Cezary, diss Cezarego.
O, ja mam dis, pięknego disa dla mojego ulubieńca Sebastian Vettel, czternasty na mecie po słabych kwalifikacjach, podczas gdy jego kolega z ekipy znów zdobył punkt, no więc wliczając Seba tak z grubsza, błąd w kwalifikacjach, wyjechanie poza tor, kiedy miał purpurowy pierwszy sektor, zielony drugi, dużą szansę wejść dalej i sobie był, wyjechał poza tor po żwirku, typowa Vettelszczyzna, chociaż tam się tłumaczył, że na piach wyjechał dwoma kołami, że było ślisko, no cóż, jego to złapało, zresztą podobno Ricardo, ponoć Ricardo dokładnie to samo, ten sam problem miał, że, że, że stracił czas, bo, bo wjechał na piasek.
Hmm. Tak.
Więc to jest pierwsza rzecz. Potem został pokonany w pojedynku przez Mika. Potem, będąc wyprzedzanym, trącił tylne koło Valtteriego Bottasa, co było kolejną Vettelszczyzną. Szczęście, że, ten, że się Bottas nie obrócił, nie wypadł z toru. Generalnie dla Vettela, bo Bottas i tak potem się zatrzymał z powodu awarii silnika. Alfa Romeo szósty wyścig z rzędu bez punktu, tak by the way.
Mm.
I potem jeszcze po wyjeździe z boksu mocno trzymał walczącego Hamiltona z Perezem, przez co Perez prawie znowu wyprzedził Lewisa Hamiltona. Najpierw Hamilton go zawinął, potem jakby Perez dostał szansę, żeby, żeby go tam, żeby odzyskać pozycję na Hamiltonie, chociaż Vettel miał dubla i nigdzie nie znalazł jakby miejsca ani pomysłu na to, żeby przepuścić dwóch kierowców, którzy walczą o pozycję, potencjalnie być może nawet o, no, no Lewis walczył tak cały czas o podium, tak, zwycięstwo wyścigu. I do tego jeszcze na koniec pięć sekund kary za ignorowanie niebieskich flag. I to jest dorobek Sebastiana Vettela, który z weekendu na weekend, w zasadzie to jest już co każdy weekend na jakimś etapie popełnia jakiś błąd, coś tam wyjeżdża, czy to w treningu, czy to w kwalifikacjach, czy, czy w wyścigu. Nadrabia dobrą miną, prawda, wspaniałymi poglądami nowoczesnymi i taką, prawda, inkluzywnością, że tak spolszczę to trudne słowo i w ogóle jest takim, prawda, os- ostatnim prawda, porządnym człowiekiem chyba na świecie, który na wszystko tak patrzy jak należy i w ogóle, tylko że ilekroć wjeżdża na tor, to po prostu odwala kaszanę za kaszaną i, i mówiąc szczerze, nie mogę się doczekać, aż go pożegnamy z Formuły jeden, bo to po prostu to, co wyprawia na torze, nie jest godne czterokrotnego mistrza świata. No, wiem, że cię ostro pojechałem, ale, ale sorry, nie za takie rzeczy to, to w ogóle szkoda, szkoda gadać.
Nazbierał sobie.
Tak.
No to ja mam takie w sumie disy, dam, dam dwa disy, takie pół disy, chociaż co do pierwszego to jest mi trochę szkoda, bo chciałem go dać Danielowi Ricciardo, który wygrał jedynie z dublowanym Latifim. Natomiast no, hmm, podejrzewam, że jest w dosyć ciężkiej sytuacji <laughs> i może na tym skończę, natomiast no, koszmarny wyścig kolejny po prostu.
Mm.
A drugi pół dis chciałem dać Perezowi, który doceniam, że bardzo ładnie na granicy walczył z Hamiltonem. Potem był ten incydent z Sainzem, który też mu nie pomógł. Natomiast znowu Perez nie jest tam, gdzie być powinien i notuje po prostu dosyć sporą, dosyć długą passę przeciętnych występów, jak na to, co potrafi pokazać i jak na to, co pokazuje Red Bull jako zespół.
Dziękujemy Wam bardzo. W takim razie to było bardzo ciekawe Grand Prix Holandii. E, teraz słyszymy się już niedługo, bo przed <laughs> Grand Prix Włoch na Monzy po prostu pem, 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 ale potem będzie przerwa. E, troszkę sobie e, odpoczniemy. E, dziękujemy Wam bardzo. Pytajcie, zadawajcie pytania, e, słuchajcie nas i do usłyszenia.
Thank you. Thank you. Thank you.